Wiadomość prawa Wszechświata skierowana do ciebie dzisiaj. Wstań, bo fałszywe wrażenia, jakie ludzie mają o tobie, stopniowo się rozjaśniają. Podczas gdy niektórzy wokół ciebie rozproszyli się opiniami i osądami innych, wybrali wiarę w pomysły, które nie reprezentowały twojej prawdziwej natury. Jednak w miarę upływu czasu gorzko żałują, że nie mieli mądrości, by słuchać głosów swoich własnych serc. W tej chwili przechodzą przez okres intensywnego izolowania się i przytłaczającej samotności, rodzaj wewnętrznego uwięzienia, które stawia ich w kontakcie z własnymi refleksjami. To jakby byli wewnętrzną podróżą, towarzyszą im anioł samotności, który spokojnie pokazuje, że ocenianie kogoś tylko na podstawie powierzchownych wyglądów lub cudzych opinii to naprawdę błąd oceny. Ta osoba głęboko żałuje, że nie zrozumiała w pełni, kim jesteś, że pozwoliła się wpłynąć na powierzchowne spojrzenia i pochopne osądy. Teraz nauczyła się bardziej ufać swojej własnej intuicji i ma zdolność przyjmowania emocji z niesamowitą empatią i łaską. W obecnej chwili są całkowicie zaskoczeni i zachwyceni, ponieważ w końcu rozpoznają niesamowitą osobę, jaką jesteś. Zauważają, że jesteś kimś, kto promieniuje światło nawet w ciemności, który inspiruje nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach i który potrafi ofiarować miłość bezwarunkową we wszystkich okolicznościach. Czują głęboką wdzięczność za to, że mieli szansę być świadkami Twojej autentycznej dobroci, cechy, która w nie tak odległej przeszłości była niemalże magiczna w swojej wielkości. Dziś są zdumieni i pragną wyrazić na wszelkie możliwe sposoby, jak bardzo cenią Twoją osobę. Ich podziw jest głęboki, a w Twojej życzliwości widzą cechę, która głęboko poruszyła ich własne serca. Jesteś naprawdę niezwykły. Są gotowi iść u Twojego boku we wszystkich sytuacjach, ponieważ rozpoznają, że jesteś prawdziwym darem. To jakbyś był cudem boskim, zawsze przyciągającym dobra do siebie i zmieniającym energię wokół siebie. Twoja magiczna aura jest w doskonałej harmonii z miłością, sprawiając, że jesteś naprawdę wyjątkową istotą. Dlatego też ostateczna wiadomość jest jasna, bądź wdzięczny za to, kim jesteś, za to, że promieniujesz miłość i pozytywność na świat. Z pewnością przyciągniesz swoją bratnią duszę z miłością nieskończoną, ponieważ zasługujesz na to szczególne spotkanie.
Dziękujemy aniołom, którzy prowadzą tę podróż, wyrażamy naszą serdeczną wdzięczność za to, że rozświetlili drogę i dostarczyli głębszego i bardziej znaczącego zrozumienia życia. Dziękujemy również Tobie za to, że jesteś niesamowitą osobą. Mamy nadzieję, że ten przekaz dzisiaj Ci się podobał. Nie zapomnij podzielić się nim z innymi i zasubskrybować naszego kanału. Kończymy tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie.